Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony, Geek Factor. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor Squad, który bardzo się cieszymy, że możemy dla was nakręcić. Razem ze mną jest Panda, jest cały podjarany, ale nie tylko on.
Panda!
Ja na tę grę bardzo długo czekałem. Ja nie wiem, to tutaj dziękuję Dice Tower, że bo ja widzę, ona mi się gdzieś tam przewinęła, ale dopiero dzięki Dice Tower ja zobaczyłem, w ogóle zorientowałem się, że to jest Dmiko, potem zorientowałem się, że to jest połączenie deck buildingu z worker placementem. Ja jestem wielkim fanem Zaginionej Wyspy Arnak, gry, która to też mi zaprezentowała.
Chyba grałem.
<laughs> Ja nawet, Panda nie, ale ja lubię Dune Imperium. Naprawdę też mi się podoba jako właśnie połączenie deck buildingu z worker placementem. Więc ja na to bardzo, bardzo, bardzo czekałem. Tutaj chciałem podziękować wydawnictwu Galakta za przekazanie nam gry do recenzji. Słuchajcie, wydawnictwa, róbcie to, jeżeli jakiś wydawca ogląda ten materiał i jak to jest, że oni już, będzie premiera i oni już będą mieli materiały w internecie o swojej grze, a jak ja robię grę, to muszę czekać na miesiąc aż recenzja. Bo to jest tak, to jest egzemplarz produkcyjny, który Galakta dostała, żeby sobie sprawdzić, czy się wszystko zgadza, fabryki tak wysyłają, coś takiego, wydawca to klepie i wtedy cała produkcja rusza. I teraz, ponieważ Galakta ma ten egzemplarz, to wysłała go do nas, żebyśmy mogli sobie to ograć, żebyśmy mogli to sprawdzić, żebyśmy mogli zrobić materiały. No i w tym momencie będzie premiera, to materiał już jest na kanale, będzie wideoinstrukcja, link do wideoinstrukcji jest w opisie. Ja to będę publikował jakoś chyba pod koniec sierpnia, tak coś, tak jak myślę o swoim grafiku, więc jeszcze jest dużo czasu do premiery chyba trochę nawet. No ale generalnie taki mój apel, no warto te produkcyjne egzemplarze wysyłać do recenzentów, bo wtedy właśnie jest szansa, że się jakieś materiały pojawiają przy premierze. Coś kminisz?
Próbuję sobie przypomnieć, kiedy była zaplanowana premiera teraz.
Już nie pamiętam, powiem szczerze, ale dobra, bo to jest potencjał na to, że będziemy gadać godzinę, nie?
No.
<laughs> Tak coś czuję. Ale po kolei. Razem z grą wychodzą dodatki i będzie o dodatkach osobny materiał już bliżej premiery. My się tutaj...
<laughs> Ja się jaram. <laughs> Ja wiem, ja przepraszam.
Spokój się. My się tutaj będziemy skupiać na grze podstawowej. No więc zaczynamy tradycyjnie informacje pudełkowe. 14 plus... Podstawka do 12 można by zejść.
Można, można, można.
Podstawka.
Aczkolwiek tu jest specyficzny miks mechanik. A bo jednak oprócz tego worker placementu i deck buildingu, który też jest specyficzny, o tym później więcej, a jest jeszcze ten area control, który właśnie się tam rozgrywa, więc i jeszcze set collection.
Trochę tak. Nawet bardzo.
O, tutaj trochę jest rzeczy.
Ho, ho, ho. Można nawet podpiąć trochę nawet push your luck pod tym set collection, trochę tak właśnie, wiesz, że... No ale to ten... No tam dużo rzeczy się dzieje, <laughs> tu tak.
Jest troszkę tutaj tak. To też w sumie wiesz, a wiesz, czym mi się to...
Engine building.
<laughs> No, ale wiesz, czym to mi się kojarzy na przykład?
A, jeszcze z tym. No.
Z piramidą w Teotihuacan.
O, tak.
<laughs> Więc jest w ogóle abstrakt, jest abstrakt.
No.
Jest naprawdę, jest tutaj... No pojechali po bandzie, nie? Ktoś dużo coś dobrego spożył, ale ten... Więc no dobra, może faktycznie 14 plus, 14 plus. Od 1 do 4 graczy i teraz uwaga, szykujemy się na komentarze. Ja jeszcze solo nie udało mi się zagrać.
I też nie.
Niestety, ale...
No ten. Ale to akurat, szczerze mówiąc, nawet po tych pierwszych rozgrywkach bardziej się skupiłem na tym, żeby rzeczywiście więcej osób ograć, bo jak powiedziałem, że po prostu, że udało się dorwać, no to praktycznie wszyscy było dawaj, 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 nie?
Dawaj, dawaj, no to jest tak. Nie ma za co przy okazji dla wszystkich osób, które grały z Pandą.
No.
I teraz tak, 60 do 120. A w ogóle jak się skaluje twoim zdaniem, bo...
No to jedynkę sobie pomijmy, jak się skaluje. A dwójka do czterech. Powiem tak, w cztery zagrałem raz, przyznam ten, i szczerze mówiąc, o ile skaluje się według mnie dobrze, a to ja nie chcę grać w cztery osoby z tego względu, że ten area control dla mnie staje się za bardzo agresywny i tam naprawdę za dużo rzeczy się dzieje, które są wbrew mojej naturze, tak to ujmę.
Tak. Zdecydowanie tak.
Tam naprawdę trzeba iść na noże. I przy trzech graczach zupełnie tego nie było. Każdy na spokojnie poszedł w swoje rejony i spokojnie każdy swoje tam robił. Przy dwóch tak to już w ogóle praktycznie.
Już w ogóle.
Aczkolwiek można. Nie powiem, że nie można nawet przy dwóch graczach rzeczywiście sobie przeszkadzać, bo jak najbardziej można to zrobić. A ta mapa, nawet nie patrząc teraz na rozgrywkę z modułami, i tak i tak jest wystarczająco duża i ten układ może się zbyć na tyle jakiś tak właśnie specyficzny po wylosowaniu, że rzeczywiście będzie jakiś róg bardziej atrakcyjny i wtedy rzeczywiście gracze się mogą automatycznie na niego rzucić. Aczkolwiek też, szczerze mówiąc, z mojej perspektywy powiem szczerze, że ten area control można sobie trochę poniekąd zostawić jako tylko taką rzecz na boku. Zresztą mieliśmy taką rozgrywkę.
No tak, ja myślałem, że przez to, że ty sobie to zostawiłeś na boku, to mi się uda wygrać, bo mi tam naprawdę nieźle szło i totalnie byłem w błędzie.
<laughs> No.
No ale...
Ale skaluje się naprawdę bardzo dobrze, więc
<laughs> Tak, bo to właśnie o to chodzi. No mi też na przykład bardzo się podoba, bo ktoś może powiedzieć, no ale to po co to jest pasjans, że każdy sam sobie... Nie, to nie chodzi o to, że to jest pasjans, ale to bardziej chodzi o to, że faktycznie to nie jest taka gra, gdzie ja czuję potrzebę atakowania innych graczy, wchodzenia z nimi w nie wiadomo jaką negatywną interakcję. Ja tej potrzeby w ogóle nie mam przy tej grze. I dlatego też właśnie to, ten większy taki spokój, który był podczas rozgrywek dwu- i trzyosobowych, jest dla mnie to jak najbardziej ten. Aczkolwiek jeżeli ktoś by na przykład zobaczy to wszystko, co jest w tej grze i stwierdzi, kurde, to jest super, ja to chcę, ale ja właśnie jeszcze bym chciał takie troszkę więcej tej negatywnej interakcji, trochę takiego więcej przepychania się, No to wtedy na 4 osoby wam się też będzie, uważam, dobrze skalowało, bo to nie jest tak, że to na długości nie wiadomo jak.
I to też nie jest tak, że właśnie to jest jakieś właśnie atakowanie się, bicie się, czy to po prostu podbieranie sobie pól i to jest to właśnie takie przepychanie się na tym, tak, taka czysta przepychanka i sprawdzanie tej wartości praktycznie na danym pole, kto ma tą przewagę, nie?
Przepychanka, no.
Więc to też jest na takiej zasadzie, no i też warto walczyć czasami o te pola, bo rzeczywiście dużo bonusów z nich jest i czasami jeszcze przy odpowiednich kamieniach wychodzą fajne kombusiki z tego, nie?
No i tak. Więc teraz wykonanie.
O Jezus! <laughs>
No nie. <laughs> Ja pierdzielę, to jest...
Są gry wykonane dobrze, są bardzo dobrze, są super. <laughs> Jest wieczna zima.
Jest wieczna zima, jest przepiękna ta gra. Słuchajcie, to jak to wygląda. Jest też trochę stołożerna, ale to jak to wszystko wygląda, to jest idealna ilość plastiku w tej grze, bo mamy raptem te figurki wodzów i wioski i super, nic więcej tu nie musi być plastikowego, to wystarczy. Karty płótnowane, przepięknie zilustrowane przez Miko. Mi się podobało, jak Ania z Gram Solo, pozdrawiamy Cię Aniu, powiedziała, jak rozmawialiśmy przy Imperium, że grafiki Demiko są takie bardzo stateczne przeważnie.
Ty, rzeczywiście, no.
No i tutaj tak, i tutaj one też są stateczne, że to raczej są postacie stojące tam gdzieś, więc okej, ale mi to powiem szczerze nie przeszkadza. Ja lubię mimo wszystko w dalszym ciągu Demiko i tutaj jest to zilustrowane pięknie. Ale nie, cała reszta. To, że każdy ma tackę ze swoimi komponentami, ilustracje na planszach, dwuwarstwowe planszetki gracza, sposób śledzenia tych zasobów. Karty już mówiłem, ale karty powiem jeszcze raz. Naprawdę ikonografia, która jest cholernie przejrzysta i tak oczywista, tak zrozumiała, jeśli chodzi o to, co tam się dzieje, że ja po prostu dziękuję, nie? To jest naprawdę, to jest tak pięknie wykonana gra. I pomimo tego, że to jest stołożerna, to jest stołożerna dlatego, że tych elementów jest dużo, ale de facto tych elementów jest dużo, ale one można je sobie jakoś tam w razie czego poprzekładać, żeby dostosować te do powierzchni, więc naprawdę ja nie wiem, do czego się można przyczepić, a wiem, do czego się można przyczepić w wykonaniu, że te figurki tych wodzów tam...
Chciałem właśnie powiedzieć, tak.
Tak, przepraszam, no to ty powiedz.
<laughs> No, bo figurki są świetnie, pięknie wykonane i naprawdę one są bardzo szczegółowe.
Tak.
Jakby ktoś chciał pomalować, to z pewnością będzie zadowolony. Ale one, tak jak może tutaj widzicie trochę, a ta pani ma tutaj podniesiony jakąś gałązkę do góry. I teraz w tym głównym pudełku jest właśnie ta tacka na te wszystkie pozostałe elementy, bo każdy gracz ma taką własną tackę, a wszystkie inne elementy lądują takiej głównej. I o ile tam są dwie rzeczy. Po prostu, po pierwsze, trzeba, jest co prawda ściąga i trochę poniekąd tutaj na tym małym mini obrazku widać, który wódz do której dziury trafia, ale jego trzeba jeszcze w taki sposób ułożyć, żeby docelować to, co trzyma w ręku, w taki sposób, żeby było docelowane, żeby ta nakładka plastikowa się zamknęła, bo jednak może być ciężko z tym.
Tak, tak.
Ale jeżeli się trafi, no to jest super. I jeden problem, nie wiem dlaczego, ale skały. Nie skały? Skały. Przecież skały jest na tyle w tej podstawce, jak wyciągaliśmy, jest więcej, że nie mieściło, było o wiele więcej.
Się w tym miejscu przeznaczonym dla niej.
Tak.
Tak, tak, tak. No to tam jest coś.
To tak, więc... I niestety od razu mówię, jako że to jest ten egzemplarz produkcyjny, którym pójdzie dalej w świat, nie koszulkowałem, więc nie powiem ludziom koszulkującym, czy się wszystko mieści.
No ale poczekaj, te się będą mieścić na pewno.
<laughs> Nie, tam w tym podstawce na pewno mi się wydaje, że w tym miejscu na karty spokojnie.
Tak. Tak. No jak, podoba ci się ta gra?
Chyba tak. <laughs>
Słuchajcie, ja wam powiem tak, po pierwsze, ja miałem taką obawę, jak siadałem do tej gry, co mówiłem, nawet mówiliśmy o tym w recenzji gry Ark Nova, nie?
O tak.
Że czytałem instrukcję i tak mówię, kurde, bez kitu, po przeczytaniu instrukcji mi zapał opadł, bo tak stwierdziłem, kurde, dużo rzeczy tu jest. Oni tu dużo rzeczy wrzucili do tego wora i to trochę tak wygląda, jakby każda z tych rzeczy była tam sama sobie i tak, czy to się będzie jakoś w ogóle ze sobą łączyć, czy to będzie trochę, czy ja będę porozrzucany po tym stole jak te komponenty bez ładu i składu, o co chodzi? Ale nie wiem, ile to było, pół godziny pierwszej partii, jak ja zacząłem wykręcać, jak myśmy zaczęli wykręcać te kombosy, jak myśmy zrozumieli, a to po to trzeba mieć te karty kultury. <laughs> A, to po to, okej.
Tak.
A, fajnie jest mieć różne karty plemion, to nie jest tylko taki mechanizm, że oni sobie wymyślili, tylko to naprawdę się przydaje.
A, kamienie.
A, więc tu, o, kamienie, a, dobra, to chodzimy tutaj tak, o, tak, dobra.
<laughs> Zaćmienie jest ważne, tak.
Ja tak, zostawianie kart na zaćmienie, przydaje się. Ale nagle po prostu, ale to wszystko tak pięknie z siebie, ale ja pierdziu.
Ciach, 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 ciach.
To jest tak dopracowane wszystko, tak dopracowane i ta gra, i wiesz co, kurde, myśmy, ja ci w Ark Nova mówiłem, ja wiem, że to, okej, dobra, to nawet, to jest lżejsze od Ark Nova, moim zdaniem, jeśli chodzi o mechanizmy, zwłaszcza mówimy o podstawce, ale ja właśnie, tu jest dla mnie ten flow.
Mhm. No tak. Mhm.
Tu jest dla mnie właśnie to wszystko tak jeszcze lepiej ze sobą się zazębia, że ten flow właśnie tu jest dla mnie taki przyjemny i lżejszy dla mnie niż taki właśnie w Ark Nova. O to mi właśnie chodziło. Bo to po prostu wszystko tak jest, to jest tak logiczne, tutaj tak wszystko z siebie wynika, takie jeszcze takie dopieszczone tą naprawdę przejrzystą i zrozumiałą ikonografią, niezbyt skomplikowanymi zasadami, ale zostawiającymi masę miejsca do kombinowania i jakby Okej, worker placement, ale to jest też taki nie aż taki typowy, na zasadzie... To jest...
Ale tu nic nie ma typowego. To naprawdę nic nie ma typowego.
Dokładnie, nie? To jest to, że to nie ma, to ty powiedz o tej nietypowości, bo to jest też ważna rzecz tutaj.
Znaczy, ja jeszcze nawiążę do tego, co ty powiedziałeś, bo ja tą grę wsparłem, jak była na KS-ie, a później była informacja, że będzie Polska i galakta dołączyła się do KS-owego wydania, więc KS-owe wydanie też będzie w języku polskim wydane. A więc ucieszyłem się super, praktycznie no, będę miał po prostu po polsku grę. A tym bardziej, że tutaj nie ma jakiejś zależności językowej, jeżeli chodzi o komponenty, bo tutaj po tej stronie tylko instrukcja jest zależna językowo.
No w sumie tak, no tak.
No, więc cała reszta jest pięknie zapewniona ikonami, które są, tak jak wspomniałeś, czytelne. I teraz, jeżeli chodzi właśnie o to, to ja miałem te same obawy, z tym, że u mnie to było trochę w innym levelu, że tak to ujmę, bo ja miałem takie, przeczytałem sobie te zasady po tym, jak to wsparłem, ale od tego momentu już trochę minęło, bo jednak przez te wszystkie sytuacje na świecie, całą tą sprawę, trochę się premiera przesuwała. I pamiętam, że jak ja to wspierałem, to jeszcze wtedy byłem trochę bardziej zajarany area control niż teraz jestem. Ostatnio mam taki przesyt trochę tej mechaniki i trochę się tego po prostu obawiałem, że jednak tutaj będzie to za mocno. I po pierwszej rozgrywce kompletnie mi przeszło, stwierdziłem, że o najgorszym wypadku to będę jedynie grał na dwie osoby. Co i tak w najgorszym wypadku to i tak stwierdziłem, że tak pewnie głównie będę grał dwie osoby. A później jak zagrałem 3 i 4, stwierdziłem, ok, to i tak wszystko super działa, a nawet można czasami tę area control kompletnie olać i tak się dobrze bawić.
Tak. I wygrać.
Tak, no.
To jest też ważne.
I teraz, jeżeli chodzi o te takie właśnie dziwne rzeczy w tej grze, to znaczy dziwne, takie naprawdę mega specyficzne. Zacznę od deck buildingu.
Tak.
To jest jeden z takich deck builderów, w których to, co dobiorę na rękę, nie jest tak ważne, jak to, co zdobędę w trakcie danej tury, mam wrażenie. Że praktycznie staram się zdobyć w tej turze jeszcze karty, nie dociągnąć z tych, co już wcześniej dobierałem, żeby sobie dociągnąć w ciemno z myślą taką, że a może coś trafię, tylko bardziej pójść w to, tak, co mogę, bo dobieramy na rękę.
Mhm. A, no tak. Właśnie, bo dobieramy na rękę. To jest ważne.
I te karty kultury i właśnie tych z plemienia. I tak mam takie poczucie, że kurczę, co zrobić, żeby jak najwięcej tych ludzi z plemienia i kart kultury dobrać w tej rundzie na rękę, przy użyciu tego, co mam i ewentualnie jeszcze może odpalić jakiś bonus, który mi jakąś dodatkową kartę da.
Mhm.
Z tych, co uzbierałem wcześniej. Bo naprawdę wydaje mi się, że byłaby możliwość, nie, może nie, ale mieliśmy jedną rozgrywkę, w której praktycznie kolega poszedł w taką typowego deckbuildera, zaczął czyścić, w pewnym momencie dociągamy te 5 kart, a on ma 4, nie? Po prostu, bo poczyścił wszystko, powywalał na ten i tak, ja chyba muszę dobierać karty, <laughs> nie?
No.
Takie. Więc tu jest naprawdę, to jest mega, mega specyficzne i to bardzo fajnie tak po prostu zmienia ten sposób myślenia o tych deckbuilderach. A co jeszcze jest właśnie takiego? Te faza zaćmienia, te podejście takie, kurczę, Muszę, podczas deck buildera masz takie pojęcie, że muszę wszystkie karty, które mam na ręku, zagrać w danej rundzie, a tutaj nie. Tu czasami bardziej opłaca się zostawić niektóre karty na fazę zaćmienia, z tego względu, pomimo, że są tak.
Pomimo tego, że są dobre karty nawet do zagrania od razu, nie?
Pomimo właśnie tego, ale właśnie w fazie zaćmienia one nie dość, że dadzą mi przewagę i tutaj na tym torze może będę pierwszy na kolejne tury, to jeszcze dodatkowo przyniosą mi bonus zaćmienia. I to też jest mega ważne, żeby ten bonus zaćmienia sobie fajnie dopasować. Ten, tak jak powiedziałem, ten area control, to jest takie właśnie przepychanka, każdy może pójść sobie w innym kierunku, więc tutaj też to nie jest taki typowy area control, w którym rzeczywiście pójdziemy na noże, będziemy walczyć o jakieś tereny. Tym bardziej, że rzeczywiście kamienie, które możemy zdobyć, one zazwyczaj dają bonusy z danych rodzajów terenów. I ich jest na tyle dużo, że szczerze mówiąc, jestem w stanie uwierzyć, że po prostu tak jak to dopasuje, jak się dociągnie, nawet na dwóch graczach, gdzie się dociąga ich na daną erę, jeszcze na pierwszą fazę, nie wiem jak to nazwać, pierwsze dwie tury, pierwsze dwie ery, cztery, to jednak i tak, i tak wybierzemy sobie, że ja wezmę te, ty weźmiesz te i kompletnie nie będziemy sobie wchodzić w drogę. Też na takiej zasadzie.
Dokładnie tak. Jeszcze z worker placementem, co mi się podoba tutaj, to jest to, że wybieramy nawet nie tyle pole, co wybieramy kolumnę. I teraz w tej kolumnie jest kilka rzeczy. I to jest kolejna rzecz, którą ja też na przykład właśnie czułem w Arnaku, tylko z innego powodu to czułem. Nie czułem tego w Dune. W Dune Imperium faktycznie te porównania tych dwóch gier mogą się zdarzyć, bo to są takie trzy, razem z tym to są takie trzy głośne tytuły, które ostatnio właśnie bawiły się w łączenie worker placementu i deck buildingu, tak więc te porównania będą. I będzie ich sporo moim zdaniem na rynku, jak będzie ta gra chociażby oceniana, komentowana.
No i ludzie będą pewnie tego ciekawi, więc...
No właśnie. I teraz w Dune Imperium ja faktycznie czułem, że tych workerów jest mało i że czułem się taki czasami tym zblokowany, zwłaszcza, że zdarzały mi się sytuacje, że miałem workera, którego dosłownie nigdzie nie mogłem posłać i było to bezużyteczne.
Ale to właśnie tam masz, to jest właśnie ten pierwszy rodzaj, że masz mało workerów, dużo miejsc.
Mhm.
A w Arnaku z kolei na samym początku masz mało miejsc, jeszcze mniej workerów, <laughs> ale odkrywasz w trakcie rozgrywki kolejne miejsca.
Tak. Dokładnie. I w Arnaku jest właśnie coś takiego, że pomimo tego, że masz mało workerów, to jednak jesteś w stanie dużo zrobić w trakcie rundy. I to, tak.
Bo oni nie są aż tak bardzo ważni.
A tutaj jest tak samo, ale już bardziej jest to jednak, jest to bardziej związane z tymi workerami, których tu wysyłasz, bo oni dużo na tej kolumnie zrobią. Ty naprawdę wybierasz sobie, bardzo ważny jest ten wybór kolumny i idziesz najpierw na to pierwsze pole, gdzie możesz daną akcję z pierwszego pola wykonać ile razy chcesz i cię stać. Kolejna akcja jest już jednorazowa, no i potem jest jeszcze ten bonusik, który będzie dla ciebie, jeżeli pójdziesz tam jako pierwszy.
I tutaj naprawdę dużo się dzieje i to jest pomimo tego, że mówię, to jest takie nietypowe, bo to nie jest jakieś jedno pole, to jest cała kolumna i tutaj się naprawdę tutaj dużo rzeczy jesteśmy w stanie zrobić, pozyskać po to, żeby właśnie to się dalej wszystko kręciło. Więc też taki worker placement, no jest to ewidentnie worker placement, ale też kurna, no nietypowy. Kolejna rzecz, która mi się w tej grze podoba, to jest taka może pierdółka, ale no ta hierarchia tych mi się podoba.
O tak, tak.
Hierarchia bonusów jest, czy tam premia, jak się tam nazywa, jest super, że masz hierarchię i teraz tak, coś takiego.
Słabsza premia, tak? Słabsza? Dobrze pamiętam? Jak to się nazywał? Na tu masz ściągę.
Ja nie przeczytam tego.
Słabsza premia, tak.
No. I to jest super, bo
To zostawię na minus. <laughs>
to jest... Masz konkretne rzeczy, które możesz dostać, które potrzebne są w tej grze i chcesz mieć w tej grze, ale to się często zdarza, że na przykład okej, fajnie, że dostałem coś mocnego, tylko ja akurat na to nie mam planu teraz. I faktycznie wolałbym dostać w tym momencie coś innego. I są takie różne gry na przykład, gdzie wiesz, gdzie akurat w sumie nie chciałem być pierwszy w tej kolejce, bo to mi akurat nic nie da, nie?
Mhm.
I tutaj dobra, ale w sumie nawet nie ten, bo ja chcę sobie dostać to. Mi zależy na tym, żeby dostać to. Ja akurat mi się zupełnie serio przyda ta żywność teraz, nie?
Mhm.
To jest naprawdę ciekawe, bardzo dobrze pomyślane i o Jezu, no uwielbiam tę grę. Dobra.
Mi się przypomniała jeszcze jedna rzecz.
Tak.
Dla tych, którzy siedzą w worker placement i grają właśnie w różnego rodzaju, są takie gry, w których rzeczywiście mamy wyspecjalizowanych pracowników, gdzie wysyłamy ich. Teraz mi przyszedł na myśl Manhattan Project, w którym właśnie jak polazłem na pole, mogłem każdego robotnika wysłać na dane pole, ale jak polazłem jakimś specjalistą, dostawałem dodatkowy bonus.
A, no jest tu wódz, tak.
Tak, tu jest ten wódz, który ma, ale nawet bez wodza praktycznie zwyczajny robotnik wysłany na jakiekolwiek pole, wsparty przez odpowiednie te karty, może mieć, więc zdobyć więcej trudu. I jeszcze tak, jeszcze bonus, to jest naprawdę też fajny zabieg, który praktycznie też mi daje takie poczucie, że dobra, to co mam, te karty, ok, a jak zdobędę tamtą kartę, to w kolejnej rundzie, kartę z plemienia, to w kolejnej rundzie będę mógł wysłać swojego robotnika na tamto pole i będę miał wsparcie z trudu, będę miał wsparcie właśnie, żeby bonus z trudu, żeby odpalić tą akcję, którą mogę odpalać
I jeszcze jako jest pierwszy, to jeszcze będzie bonus, tak. Mhm.
nieskończoną ilość razy praktycznie, o wiele więcej razy. Dzięki temu zdobędę kolejne na przykład karty, albo jakieś zasoby, albo wystawię wioskę, cokolwiek, nie? Po prostu to jest fantastyczne, naprawdę.
To jest dużo takich rzeczy, które są prostym pomysłem, prostą rzeczą, ale zmodyfikowane przez coś w sumie nie dużo bardziej skomplikowanego, ale co czyni je o wiele, dają o wiele większą frajdę przez to. I przede wszystkim dają różnorodność z rozgrywki na rozgrywkę.
Mhm.
Jak ty dopasujesz te karty do siebie, kogo wyślesz gdzie, które karty weźmiesz, które zdobędziesz i tak dalej, to naprawdę czuć taką frajdę z kombinowania, że za każdym razem jest tak trochę inaczej, jest trochę świeżej. W ramach, to co, dwa słowa podsumowania i ocena.
Myślę, że minusy jeszcze wrzucimy, żeby nie było, że tak ciągle ten, zachwycamy się.
A bo ja nie mam.
Nie masz? Aha.
<laughs> Jest mała czcionka na tych kartach pomocy, to jest beznadziejne dla mnie.
To jest straszne, naprawdę, ej. Ja wiadomo, obydwoje okularnicy, nie? Ale tak, ale bez przesady, no kurczę.
Ale ja mam faktycznie...
I tak, i tak to jest naprawdę tak mikroczcionka, że masakra.
A w tej grze jest trochę karta pomocy potrzebna, no więc przydaje się
Przydaje się, w szczególności, żeby przejść przez te pierwsze razy, przez tą fazę zaćmienia, bonusy, punktacja końcowa naprawdę w kolejność też jest ważna.
zaćmienia, tak.
To jest rzeczywiście minus. Dla mnie jeszcze takim trochę może minusem będzie może wystawienie tego pierwszego kafelka, to jest po prostu tego monolitu.
Mhm.
Że to pierwsza osoba, która wystawi, to praktycznie no nic tego zbytnio nie ma. To jest też trochę takie stawiam i kolejni praktycznie będą dopasowywać sobie, żeby rzeczywiście dopasować.
Ale no tak, ale też tak jak ci mówiłem, jak żeśmy ostatnio o tym gadali, nie?
No ale
Że na zasadzie no w innym kierunku masz co innego, więc jak komuś zależy akurat nie na tym, co jest na twojej stronie, to też będzie musiał go najpierw wystawić tam.
tak, no. Chcę mówić coś, żeby nie było, że takie po prostu się rozpływamy, rozpływamy. A co jeszcze?
Ta wypraska, mała czcionka, głupia losowa gra.
Wymyśl coś. Wymyśl coś.
<laughs> Wiesz co, nie, ale nie, zupełnie serio, troszkę mnie momentami wkurzała losowość przy zwierzętach.
A mnie nie.
Znaczy...
<laughs> Ale mi to pasowało akurat właśnie.
Próbuję! Tak, no w sumie, no idziesz na polowanie, nie wiesz w sumie do końca co ten.
No. Minus, nie grajcie bez modułu, według mnie przynajmniej, a przepraszam, ale to powiem, nie grajcie bez tego modułu.
A tak chciałem powiedzieć w podsumowaniu, że te moduły są, trzeba je dodać, bo to jest...
Aha. Te właśnie na te puste kafelki, bo szczerze mówiąc to jest wtedy, po co to? <laughs>
Nie, puste kafelki są z czapy i to trzeba grać z tymi modułami od razu, bo...
No. I one kompletnie nie są trudniejsze, nie.
Nie, one dosłownie wytłumaczą, jeżeli tłumaczycie komuś zasadę tej gry na przykład, one wydłużą tłumaczenie o 30 sekund.
Tak.
To jest naprawdę, to jest nic, więc grajcie od razu z tymi modułami wszystkimi, które są w wersji podstawowej. No już możemy też zapowiedzieć, że warto tutaj te dodatki nabyć, bo
Te dodatki są świetne, to po prostu.
dzieją się tam ciekawe rzeczy. Tyle powiemy na razie, więc w ramach podsumowania to jest jedna z tych pięknych sytuacji, gdzie ja na coś czekam, ja na coś liczę, ja sobie zbuduję, ja się nahypuję, ale dostaję to coś i to jest dokładnie to, czego oczekiwałem, a może nawet trochę lepiej. Przez to może, że ten mój zapał tak trochę opadł po tym przeczytaniu tych instrukcji, gdzie ja się przestraszyłem troszkę i potem nie, to stwierdziłem, no to może mi się tak wydawać, nie, że jest trochę lepiej, ale ta gra jest dokładnie tym, czym ja chciałem, żeby ona była, pomimo tego, że można by na to spojrzeć na zasadzie, a jeszcze a propos mechanizmów, które są te suwaki.
O tak, no.
Masz ten, czy to może wspinanie się na to, że bardziej wodnie idziesz w dół.
No z jednej strony jest finalny, a z drugiej jest wyścig swoisty, bo jednak tak.
Tak, no, wszystko tu jest.
Coś chciałem powiedzieć jeszcze, ale zapomniałem już chyba.
Mi się podoba. <laughs>
Mi się podoba, no. To jest dokładnie tak. Aha! Każda z tych rzeczy osobno może nie jest jakoś super oryginalna i innowacyjna, ale jest bardzo ciekawie i oryginalnie ze sobą połączone.
Nie.
Jest minimalnie zmodyfikowane, żeby to było poczucie takiej może nie oryginalności, ale powiew świeżości.
No.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak.
I wiesz, i dlatego Wieczna Zima, kurde, jeszcze nie wiem, czy lepsza niż Arnak, no ale no będą się chyba tłukli. Będą się tłukli chyba.
Dajesz ocenę, czy ja mam najpierw powiedzieć ten?
Zobaczymy co ten... Ja... Kurde, ja się nie wiem...
To się zastanów, ja powiem najpierw ten swoje.
Dobra, ty powiedz i powiedz ocenę, bo ja autentycznie się zastanawiam nad dychą. Autentycznie się zastanawiam nad dychą, bo ja nie wiem, ja nie mogę się do niczego przyczepić. No co, że przepraszam, <laughs> że figurki się nie mieszczą w wyprasce. Oni tu zrobili kawał roboty, żeby to tak doszlifować, żeby to tak wszystko ze sobą zgrać. Aha, i gra no faktycznie trwa te tam, bo myśmy w sumie o czasie nie powiedzieli.
A.
Na dwie osoby to faktycznie może potrwać godzinkę. To nie musi trwać, to nawet jak już gramy któryś raz, to już ta kolejna tam partia dwuosobowa trwała godzinkę i to jest jakby dla mnie, no to jest super, to jest taki, to jest tak, ta gra wszystko odhacza u mnie. To jest top 10 roku moim zdaniem, skrót, 10 na 10 to jest ode mnie, mówię zupełnie serio. Wieczna Zima to jest 10 na 10 i to jest murowany, murowany top 10 tego roku. Nie wiem, czy nie podium.
To czy ja powiem śmiało, że to jest dla mnie podium tego roku naprawdę i to już po prostu... No sorry, no po prostu mamy prawie wrzesień.
No.
<laughs> Co tu jeszcze będzie? Te Essen? Kto tam się by Essen przejmował, nie?
Znaczy ja jeszcze wiesz, ja zostałem, bo jeszcze jest szansa, że mimo wszystko w tym roku będzie no właśnie, Sleeping Gods, Frostpunk, Nemesis Lockdown, to jeszcze...
No. Sleeping Gods. To i tak dla mnie po prostu, szczerze mówiąc, dla mnie to ja od razu powiem, że ja nawet dorzucę. Ja miałem wielką nadzieję, że mi się ta gra nie spodoba. Nawet powiem tak, po przeczytaniu zasad, po tym wszystkim, jak wróciłem do tej instrukcji, stwierdziłem, kurczę, w sumie mam Arnaka. Po tej Dune też mi taki zapał spadł do tego właśnie deck building, worker placement, połączenie tego wszystkiego. Po co Arnak wszystko to fajnie robi, wystarczy mi, jeszcze z dodatkiem jeszcze robi to lepiej. A tutaj jeszcze ten area control i swoje to też kosztuje, te wsparcie mogę jeszcze wycofać, bo brałem przez sklep, będzie fajnie, załatwione, po prostu z głowy będzie proste. I zagrałem i mówię, no kurczę, jednak nie, no po prostu no, to jest no po prostu nie dość, że dobra, dobra, dobra gra, to jeszcze ja chcę wszystko od razu, tak po prostu miałem poczucie tego, że ja chcę sprawdzić od razu dodatki, ja chcę zobaczyć przynajmniej co tam jest, przypomnieć sobie, zobaczyć, co ja rzeczywiście wsparłem wtedy. <laughs> Trochę takie właśnie FOMO mi się chyba załączyło przy tym wsparciu. I dla mnie to też jest dycha. I to jest naprawdę u mnie do tej pory Na pewno najlepsza gra, którą zagrałem w tym roku i to nawet nie chodzi o te wszystkie gry, które zagrałem, i nie tylko te na rynku polskim, tylko rzeczywiście o wszystkie gry, które w tym roku zagrałem ogólnie. Ark Nova zagrałem w zeszłym roku. <laughs>
Ale pamiętaj zasady robienia top 10 na Geek Factor.
Ja wiem. To będzie ciężkie. To będzie mega ciężkie.
O kurde, się...
No.
A!
No, ale i tak powiem szczerze mówiąc, że ta gra mega mnie zaskoczyła, pomimo tego, że rzeczywiście wtedy jak się pojawiła, bardzo ją sprawdzałem.
To będzie ciekawe.
Pozdrawiam Gwizdka, który rzeczywiście podesłał chyba mi wtedy pierwszy filmik Rado, który się strasznie tą grą jarał i nie dziwię mu się. Tu jest naprawdę cała masa fajnych rzeczy, które są robione tak samo niby, ale trochę inaczej, taki właśnie powiew świeżości w tych wszystkich mechanikach jest wrzucony, że ja tutaj naprawdę chętnie będę do tego wracał, chętnie będę sobie sprawdzał i czy to podstawka, czy nawet dodatki, o Jezus, siadam, gram, jak najbardziej tak.
I najlepsze jest to, że właśnie, że przez to, że to jest taka godzinka dwuosobowa, to ja totalnie widzę sytuację, gdzie na przykład, wiesz, ty i ja się na coś umawiamy, do zrobienia, wiesz, na kanał, czy do grania innego tytułu, uwiniemy się szybciej niż planowaliśmy, no to co?
No to jeszcze tak, tak.
No to wieczna zima.
No.
Bo przez to, że to, pomimo tego, że to jest dużo elementów i że to jest stołożerne, to przez to, że wszystko jest ładnie posegregowane w tych taskach, to mimo wszystko to rozłożenie nie trwa długo. To jest... Dobra, bo będą gadali.
Tak.
<laughs> To jest absolutnie idealna, absolutnie jedna z najlepszych, jeżeli najlepsza gra w tym roku.
Tak. Jaramy się, tak.
Brawa dla Galakty, że to wyhaczyli, bo mają naprawdę konkretnego hiciora na swoich łapkach i nic, tylko się cieszyć. Dobra, tyle. Dziękujemy bardzo Galakcie za przesłanie nam egzemplarza. Dzięki, Panda, że wpadłeś. A to właśnie no w sumie ty mi powinieneś podziękować.
Też dziękuję.
<laughs>
Dziękuję Galakcie, że podesłaliście i że udało się <laughs> zagrać wcześniej.
Dokładnie. Dzięki wielkie, słuchajcie, jak macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach, a póki co bardzo serdecznie Was pozdrawiamy i tradycyjnie zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania.
I do poczekania, później grania, <laughs> bo będzie warto, warto czekać. <laughs>
Absolutnie tak. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Hej!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.